Witam serdecznie wszystkich oglądających. Dziś chciałbym zaprezentować kurtkę Gunfighter Shark Skin Softshell Jacket i uszkodzenia, jakiemu uległa ta kurtka podczas podróży z Wielkiej Brytanii do Polski.
Hello everyone who is watching. Uh, today I want to present you a jacket, Gunfighter shark skin softshell jacket, that uh, has been um, kind of destroyed in transport from U K to Poland.
Kurtka podróżowała ze mną tym oto samochodem Nissan Micra i leżała na tylnej, na tylnej części klapy, gdzie akurat w trakcie podróży były duże upały, a ja przypadkiem nie zwróciłem na to uwagi i położyłem kurtkę w tylnej części samochodu. O, właśnie tak ona leżała. Może, może troszeczkę bardziej była złożona, natomiast tak jak widać powstały te ślady, ale za chwilę więcej o tych uszkodzeniach.
So what happened? I was driving this car and forgot about my jacket when I was driving. I left it, uh, here, and it was the sun was burning a lot, and that's why the jacket is burned.
Z Wielkiej Brytanii podróżowałem dwudziestego piątego lipca i na prom wsiadłem o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, prom D F D S, i jak pamiętacie, w ciągu, w przeciągu tych kilku dni były jedne z największych upałów w Wielkiej Brytanii, stąd też straszliwie gorąco podróż była i jednocześnie bardzo, bardzo źle się jechało, no a, a kurtka podróżowała ze mną na tylnej kanapie.
So I was traveling, uh, from twenty-five uh, July this year about, uh, twenty-three fifty-nine, uh, and I forgot about this jacket, and the at these days the, uh, most of the, the The temperature was very high and it reaches reached, uh, thirty degrees, and that's why, uh, the jacket burned itself.
Kurtkę zakupiłem u jednego z dystrybutorów firmy Helikon w Wielkiej Brytanii. No i mam na zamiar do tej firmy zwrócić się z reklamacją w temacie tej kurtki. Kurtka była kilka razy raptem noszona. Może tutaj ona nie jest aż tak, że tak powiem, ładnie poukładana, ale celowo, aby pokazać wszystkim, jak została przewożona, transportowana, jak została uszkodzona, uległa uszkodzeniu w trakcie transportu od słońca.
Uh, I bought this jacket at one of the dealerships at the Helikon, and I didn't use that jacket very often. It wasn't even, uh, washed, so yeah, that.
Wszyscy, którzy używają tego typu kurtek w warunkach militarnych, taktycznych, no, powinni zastanowić się, w jaki sposób użytkować tą kurtkę, że ona jest bardzo, bardzo delikatna, a jak widzimy z materiałów reklamowych, przeznaczona do użytku taktycznego.
Um, this jacket is very soft and it's very lightweight, but, uh, all the people who want to use it, uh, in tactical or military, uh, places, uh, I think they need to think about it, because it's very, uh, it can v-, be very easily, uh, destroyed, as you can see.
Tego typu odzież przeznaczona do warunków taktycznych, czy też militarnych, czy też no oczywiście podlegających dużemu uszkodzenia warun- warunkach, które, które, w których, że tak powiem, jesteśmy bardzo mocno narażeni na, na czynniki zewnętrzne. No w tym przypadku ta kurtka tylko i wyłącznie podróżowała tutaj na tylnej klapie, a właściwie na, na, na tej części samochodu i była tak, tak tutaj dociśnięta. No niestety powinna być zdecydowanie z lepszych materiałów wykonana i każdemu kupującemu polecam, żeby kilka razy zastanowił się, do jakich warunków przeznacza tą właśnie kurtkę.
So the jacket was traveling in the trunk just like that on the uh, back, uh, shelf, uh, and I think that people who want to buy it, uh, needs to think twice about it, because it's very, uh, it's, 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 it, it could, could very get, uh, very fast, uh, destroyed.
Tak wygląda jedno uszkodzenie, to które powstało od działania słońca na jednym rękawie.
So this is the one of the, uh, places where the jacket got burned,
Na drugim rękawie przy złożeniu kurtki, położeniu na tylną półkę kolejne uszkodzenie od słońca, po prostu od słońca.
and this is the second one.
Podróż niestety tej kurtce także w tej górnej części, czyli przy kołnierzu, nie służyła i też powstały takie przebarwienia i, i prawdopodobnie ten materiał już jest lekko przypalony od słońca.
In the high, uh, part of the jacket, it also got burned.
Kurtka była bardzo rzadko używana, stąd też jest mi bardzo przykro, że taki zakup, ta kurtka kosztowała około stu funtów. W Polsce jest to cena ponad pięćset złotych i kurtka tak szybko uległa uszkodzeniu. Można powiedzieć na pewno, że nie z mojej winy. No na pewno dużą winą było to, że położyłem ją na tylną półkę i nie zabezpieczyłem, ale nie sądziłem, że kurtka taktyczna i militarna ulegnie tak szybko i tak łatwo uszkodzeniu.
So this jacket should be a tactical or mi- military purpose, but I didn't think that only from sunburn it could that easily, uh, burn it. Um, I really wanted that, that jacket. It costs around, uh, one hundred pounds. Uh, in Poland it's five hundred zlotys. I didn't think that it could that easily and destroy that, that sun can that easily destroy that, uh, jacket.
Każdy w każdym razie kupujący powinien bardzo dobrze zastanowić się, do jakich celów używa i że ta kurtka dość szybko może ulec uszkodzeniu. Uszkodzeniu takiemu nietypowemu, bo przez słońce.
Everyone who wants to buy that jacket should, uh, for real, uh, think about it twice, because, uh, I didn't uh, think that this jacket could that easily, uh, destroy itself by the sunburn.
I tak wyglądają uszkodzenia na rękawach I tutaj przy szyi może to... O, teraz może będzie bardziej widoczne. Teraz.
You could uh, easily see what is the damage of the jacket here. This is uh, the second hand, and this is uh, the part when it got burnt on the neck.
No. Dziś planuję wysłać tą kurtkę do dystrybutora firmy Helikon do Wielkiej Brytanii i ciekaw jestem, czy uda się zareklamować tą kurtkę.
Today I think I will send that jacket to the Helikon and see what they will do about it.
Dealers Helikon.